A, witam, koleżanki. Ciii, zaraz się zacznie. Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejna niedzielna ambona, która okazuje się bardzo rzadko, ponieważ rzadko mam coś do powiedzenia, ale postanowiłem, że będę coś co tydzień, dwa dodawał niezwiązanego z informacjami ani z moim kanałem, tylko ogólnie growe moje takie pieprzenie, więc ogólnie ten program zmieni się w takie bardziej bajanie, takie moje pierdzielenie o różnych sprawach dotyczących z grami, jakie mam o tym zdanie. A dzisiaj postanowiłem zrobić odcinek o sprawę, która wstrząsnęła polskim YouTube'em i która od tygodnia sieje strach, pożogę i zniszczenie. I dużo osób się mnie pytało o tą sprawę, pewnie już się domyślacie, o jaką chodzi. Nawet dużo osób z troską mnie, że coś, co to będzie, co to będzie. Nie? No to mogę wam powiedzieć, jak ja to rozumiem. <clears throat> A oczywiście chodzi o sprawę zmian w monetyzacji filmów, które zawierają gameplaye z gier. Po pierwsze, to chciałem powiedzieć. <laughs> Nigdzie nie widziałem oficjalnej informacji. Jeżeli ktoś <clears throat> wie, ma link do oficjalnego stanowiska Google w tej sprawie, to naprawdę podajcie mi w komentarzach, bo wszystko, czego się dowiedziałem, to jest od i polskich youtuberów oraz od zagranicznych, którzy też się wypowiadali na ten temat, więc mogę coś przekręcić, no bo to są informacje z drugiej ręki, ale nigdzie nie widziałem oficjalnej informacji, co w sumie by było bardzo podobne do poprzednich działań Google, które na przykład wprowadziło nowy layout z dupy. No tak z dnia na dzień i wszystkie zmiany wprowadza z dnia na dzień, informując użytkowników. Jedyne większe informacje, które miałem o zmianach, to były zmiana też w prawie autorskim. 3 grudnia zostały wprowadzone dość duże zmiany, które chyba były podwalinami tego, co ma się teoretycznie stać 1 stycznia 2004 roku, czyli zmiany w monetyzacji gameplayów. Z tego, co słyszałem, zmiany mają dotknąć tych gameplay, które są zrobione z gier AAA, czyli z tych największych, najdroższych produkcji i pokazują jakby większość gameplayu, jakby całą fabułę. Nie wiem, może do wszystkich dotknie. Już tam słyszałem, że niektórzy już dostają wiadomości o oznaczeniu ich filmów, właśnie pod kątem praw autorskich, ale ogólnie ma być, gameplaye mają być ograniczone, że nie podoba się twórcom gier, że youtuberzy zarabiają na ich grach, więc ma być to ukrócone. Jakie będą tego skutki? Po pierwsze, skutki dla mojego kanału, bo to jest najważniejsze. Żadne.
Żadne, ponieważ mój kanał, powiedzmy, zarabia od 3 miesięcy, odkąd przyłączyłem się do TGN-u i zarobił niesamowitą ilość pieniędzy, dzięki którym moje życie się odmieniło, dzięki którym naprawdę mogę robić co chcę, a mianowicie całe 2 dolary przez 3 miesiące. Więc jeżeli od przyszłego roku nie będę mógł zarobić w tych 3 dolarów w przeciągu 2 dolarów w przeciągu 3 miesięcy, to naprawdę nie, muszę zamknąć ten burdel, nie opłaca mi się, naprawdę. No, ludzie, <laughs> nigdy, no, nie robię tego kanału dla kasy. Robię to z czystej pasji, że kocham to robić, że uwielbiam nagrywać filmy, żeby dostarczać wam rozgrywkę, bo po to się to robi. Dostarczam wam rozgrywkę, pokazuję wam ciekawe gry i tylko z czystej pasji to robię. Jeżeli ktoś mi po prostu powie, no nie będziesz mógł na tym zarabiać, no to i tak będę to robił dalej, więc dla mojego kanału to nie ma żadnej różnicy. Poza tym jedyna gra AAA, w którą grałem na kanale, gram dalej, jest The Walking Dead, wcześniej Dead Space, ale z powodów mi znanych przestałem w to grać. A tak to gram głównie w gry indie. Głównie w produkcje niezależne, może trochę bardziej znane, ale niezależne. Więc jeżeli to miałoby się odnosić tylko do tych gier AAA i tych bardzo znanych, no to praktycznie to nie jest pod mój content, nie jestem targetem jakby tych zmian. A co to oznacza dla całego YouTube'a? Słyszałem wypowiedzi, że to ograniczy ludzi, którzy nagrywają tylko dla forsy, że zaszkodzi to małym kanałom, że w sumie dla tych większych to bez różnicy. Moim zdaniem małym kanałom takich jak mój nie zaszkodzi, bo i tak my na tym nie zarabiamy. Więc nie widzę, no po prostu zabierze się nam rzecz, z której i tak nie korzystamy, bo jesteśmy małymi kanałami. Chyba że jakiś mały kanał miał ambicje po prostu zarabiać tylko forsę, nie? Że jakiś tam poziom, jakimiś tam sposobami, wszyscy znają sposoby, żeby powiększać swój kanał, powiedzmy nie takimi konwencjonalnymi metodami. <laughs> Żeby tylko nabić, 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 a później sobie zgarniać kasę. No to może to ukróci, ale większość robi to z czystej pasji, nie? I tutaj praktycznie myślę, że małym kanałom to nie zaszkodzi.
Może to zaszkodzić dużym kanałom, takim, którzy już zarabiają, chociaż ja nie sądzę, że ludzie, którzy nagrywają już naprawdę na tych dużych kanałach, po prostu czerpią jedynie zyski z tego, że mają reklamy, bo to jest niemożliwe, zawsze trzeba mieć jakieś inne źródła, zawsze są inne sposoby. Tak więc kogo to uderzy? Znaczy właśnie nie wiem. <laughs> Konkretnie to nie wiem, znaczy na pewno to ukróci, na pewno to będą problemy, ludzie będą mieli problemy z nagrywaniem tego, nie będą tego wrzucać, bo na przykład będą się obawiać, albo będą chcieli mieć święty spokój, na przykład nie będą wrzucać tych gier. Na pewno to ukróci naszą branżę, powiedzmy, nasz segment YouTube, co będzie dość tragiczne w skutkach dla samego YouTube'a, którego Google odkąd kupiło rozbiera na części i niszczy, moim zdaniem, będzie, bo YouTube grami stoi. YouTube gamerami stoi. Większość kontentu na YouTubie to są let's playe. Tak więc to jest jakby strzelanie sobie w kolano, oczywiście ze strzały z łuku. I praktycznie no, niszczenie własnego produktu. No, nie rozumiem tej decyzji. Dobra, mogą być wkurzone te korporacje, te EA, te wszystkie inne, że pokazujemy fabułę, nie? Że na przykład jak wy oglądaliście całe The Walking Dead na moim kanale, to nie zagracie w to. No bo po co? Przecież widziałem całość na kanale, na moim kanale, nie? Przecież widziałem całość. Tak samo jak gra w inną grę. Przecież widziałem już, po co ja mam to kupować, jeżeli już to widziałem i wiem, na czym polega gra. Nie będzie dla mnie żadną niespodzianką i zabawą, jeżeli w to zagram. To akurat rozumiem. I jeżeli to są roszczenia wynikające z korporacji, z firm, to to rozumiem. A jeżeli to są roszczenia od samego Google'a, tego nie rozumiem. Tego aktualnie nie rozumiem, nie będę starał się zrozumieć. Jeżeli taka jest, po prostu to jest prywatna firma, my umieszczamy firmę na prywatnej platformie, więc mogą robić co chcą. Tylko że istnieją dzięki nam, użytkownikom, nie zagrajmy ją, użytkownikom, nie lubię tego słowa zagrajmy, czemu ja go używam? Dzięki użytkownikom tutaj są, zarabiają, więc godzenie w użytkowników chyba nie jest rozsądne. Tak więc zobaczymy, jak to będzie pierwszego, bo zawsze z Googlem to jest zawsze tak, że o jednym informuje, drugie robi, trzecie z tego wynika. Czyli nigdy nie do końca wiadomo, jak to będzie. Więc zobaczymy 1 stycznia, czy się cały świat zawali, czy przyjdzie apokalipsa, czy YouTube padnie i po prostu przeniesiemy się na inną platformę. Nie wiem, zawsze to jest cały internet możliwości, po prostu zawsze można wybrać inną platformę i tam po prostu się przenieść, a YouTube'owi pokazać takiego. Nie, to nie. No, dzisiaj troszeczkę dłuższy odcinek niedzielnej Ambony.
Właśnie druga informacja, tak, znaczy informacja, no tak myślę cały czas, żeby coś tutaj urozmaicić, właśnie to też te zmiany mnie tak trochę natchnęły, ponieważ no cały czas mam gry, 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 a nagle jakby nie daj coś miało być z tymi gameplayami, urozmaicić content i będę nad tym myślał, o urozmaiceniu contentu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam kilka pomysłów, a oglądając moje poprzednie reklamy i poprzednie produkcje, które nie są związane z grami, które powiedzmy są kabaretowo śmieszne, to bójcie się moich pomysłów, <laughs> bo mam ich naprawdę dużo. No a ja się z wami żegnam, bo już widzę, że od ponad 10 minut, to będzie oczywiście tam pokrojone w niektórych miejscach, ale od 10 minut już pierdzielę. Nic nie mam napisane, to jest po prostu tak, jak ksiądz na tej ambonie, to ja tutaj w internetach mówię, nie? No i to jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie o tym. No i mam nadzieję, że wywołała się ciekawa dyskusja, dzięki której ustalimy, <laughs> co tak naprawdę się dzieje, bo nikt nie wie praktycznie. Każdy ma swoje jakieś tam zdanie o tym, ale tak konkretnie to nikt nie wie. Tak więc dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał Ci się ten odcinek Niedzielnej Ambony. Zobacz poprzednie odcinki albo inne produkcje, które stworzyłem. A w Ambonie spotkamy się prawdopodobnie za tydzień albo za 2 tygodnie. Nie wiem, idą święta, to może będzie jakiś świąteczny specjal. Uhu. Na razie.